Dzień dobry, dobry wieczór, szczęść Boże. Dzisiaj krótki materiał o tym, jak 1 listopada roku 1918 nasi młodzi patrioci Polacy chwycili za broń w walce o wolność polskiego miasta Lwów. Polskiego przez wieki, bo od wczesnych czasów piastowskich było to miasto, właściwie można powiedzieć, że wręcz od Bolesława Chrobrego były to nasz zasięg terytorialny, nasz gród. Gród, gdzie przez wieki dominowali właściwie Polacy. No, przeplatały się tam też różne drogi handlowe, było tam dużo mniejszości żydowskiej, dużo kupców ormiańskich, szlak, który wiódł gdzieś z terenów byłego postbizancjum, ze wschodu Bałkanów po Moskwę, aż linie łączyły się z Zachodem i tak dalej. Więc bardzo ważny szlak komunikacyjny, a dla nas serce polskich kresów, pewnego romantyzmu, za którym ja osobiście nie optuję, jednakowoż warto pamiętać o Polakach, którzy swoją krew, życie oddali za właśnie serce naszej Rzeczpospolitej przedwojennej. Ja to w skrócie tak określam często, że sercem były Kresy, Wilno, Lwów, Grodno, ale rozumem były ziemie zachodnie, Wrocław, Poznań, Szczecin i tak dalej. Niemniej jednak jest to ważny epizod historii Polski, jakoś tak bardzo dzisiaj pomijany. Zaraz się odniosę do upamiętnienia dzisiaj tej rocznicy, bo praktycznie nikt poza zwykłymi ludźmi gdzieś na portalach z władz państwowych, z polityków o niej dzisiaj nie wspomniał. I jest to tragiczne, że ta pamięć jakby w swój sposób nie istnieje, a wręcz mógłbym powiedzieć, że istnieje pewna polityka historyczna wykluczania obrońców Lwowa, wykluczania nomenklatury właśnie Orląt Lwowskich. Nie tak dawno, jakieś 2 lata temu, w kinach pojawił się film o tytule Orlęta Grodno. Jakby chcąc, ten autor chciał zastąpić wręcz nazwę młodych Polaków broniących Grodna. Oczywiście nie umniejszam roli obrony tamtejszego miasta, równie bardzo ważnego przed najazdem komunistycznym, jednakowoż skala młodocianych patriotów w Grodnie, a we Lwowie jest różniąca się ilościowo w walce. Więc i też jest to rzadkie określenie Orlęta Grodno, jakby niespotykane w historiografii polskiej przed wojną i po wojnie, coś zupełnie nowego, gloryfikowanego. Więc przechodząc do rzeczy, Posłużę się też obrazem, może tak jeszcze tylko jakąś krótką prezentację, może tylko krótki przyczynek, dlaczego walczyliśmy o ten Lwów, dlaczego go nie mieliśmy, tak? Jest 1 listopada roku 18, więc Polska nie ma swoich granic. Przyjmujemy datę 11 listopada za Dzień Niepodległości, chociaż już wcześniej wiemy, że właściwie 7 października jest odezwa najstarszej polskiej gazety Monitora Polskiego, że tą niepodległość mieć będziemy. Więc jakby trwa tylko kwestia ustalania granic. A że Polacy nie mogą się doczekać na kongresie, konferencji pokojowej po pierwszej wojnie, jakie granice ta Polska mieć będzie. Sami nie chcą oddać tego Lwowa, widzą, że Lwów jest polski, większość mieszkańców Lwowa jest polska, chcą o ten Lwów zawalczyć i dzieje się to 1 listopada. Również z tego tytułu, że Polacy przeczuwali, że Ukraińcy pierwsi będą chcieli Lwów zostawić dla siebie. Więc chcąc nie chcąc, zostaliśmy do tego nieco sprowokowani. Oczywiście wszystko działo się w myśl naszej historycznej wręcz można powiedzieć idei powstańczej. Jak mało kto w Europie, my tą ideę bardzo mocno kultywowaliśmy. No ale może no, tak krótko do rzeczy. Demografia Lwowa przed wojną i tutaj posłużę się krótko skalą z przedstawienia liczbowego przez profesora Partacza. To jest wybitny znawca relacji polsko-ukraińskich minionego wieku. Obecnie pracuje na Politechnice Koszalińskiej, ale pisze świetne, świetne książki. No i tutaj w takim dużym skrócie można powiedzieć, że Polacy stanowili 90% mieszkańców Lwowa, Ukraińcy 10%. Skąd zatem Ukraińcy wierzyli w swoje szanse, że rozpoczynając walkę z nami wygrają? Ponieważ Ukraińcy mieli tą zaletę, że byli uzbrojeni, Polacy niestety nie za bardzo. Również polskie władze w Warszawie czy w Lublinie, tam też był skromny rząd, nie za bardzo szykowały się pomóc Polakom. Oczywiście proszę też pamiętać, że wśród Polaków w dużej mierze profesor Partacz szacował również mniejszość żydowską, częściowo ormiańską. No oczywiście jest to pewne uogólnienie, bo też Żydzi mówili po polsku, czasem poczuwali się za Polaków. Ciężko było też niektórych przyporządkować, bo jest to spis podany też wedle częściowo religijnego mniemania, czyli że jak ktoś był katolikiem, no to uznawano, że również jest Polakiem. <clears throat> Przyczyny, dlaczego te walki polsko-ukraińskie się zaczęły. Przede wszystkim po wojnie, tutaj kropka druga, podpisano traktat brzeski. Traktat brzeski po wojnie, który zapowiadał utworzenie wolnej Ukrainy. Też Ukraina nie wiedziała, w jakich terytoriach będzie, ale uważała, że Lwów powinien do niej należeć. Ten traktat brzeski podpisały właściwie przegrane Niemcy z Rosją, państwa zachodnie, domagając się właśnie, żeby taka Ukraina istniała. No i ustalono, że jakiś kraj w Galicji ukraiński będzie, czyli w naszej Małopolsce Wschodniej, nasza Małopolska, Podkarpacie, dzisiejsza Ukraina Zachodnia, jakiś rejon Ukrainy, autonomii ukraińskiej tam będzie. I oczywiście ten czas to są również narodziny sadystycznego wręcz nacjonalizmu ukraińskiego, któremu przewodził poetycko, lirycznie, literalnie wręcz Taras Szewczenko. Mówił on wręcz o rżnięciu, ryzaniu Lachów, czyli Polaków, wręcz mordowaniu sadystycznym. O tej poezji, literaturze skrajnie rasistowskiej, antypolskiej, polonofobicznej wręcz można poczytać. Są przetłumaczone te słowa Tarasa Szewczenki, jego wiersze, liryka, której Ukraińcy się zaczytywali. Przetłumaczyła to doktor Lucyna Kulińska z Krakowa. Więc te czynniki i zapewnienia Niemiec, Austrii powojenne, że Ukraina tu będzie, dały Ukraińcom motywację do walki. Jakie były w takim razie okoliczności? Polska chciała przyjąć ten rejon, tutaj właśnie mieć tą część zachodniej Ukrainy, uważała za swoją, właśnie z większością polską, jak wcześniej wspomniałem, ale tutaj działający nasz polityk Wincenty Witos coś przeczuwał. Nawet w końcu wyjechał w noc właśnie poprzedzającą 1 listopada w kierunku Lwowa i co ciekawe spotkał grekokatolickich duchownych, którzy rozwozili takie obwieszczenia, manifesty wręcz do objęcia władzy we Lwowie, że Ukraińcy to jest ziemia ukraińska, to jest miasto ukraińskie. I spotkał tych kurierów grekokatolickich duchownych Witos na tej drodze. Był zszokowany. Ale co tutaj warto podkreślić? Kto rozwozi te manifesty? Nie jacyś politycy, buntownicy, bojówki, tylko duchowni.
Większość przyszłych nacjonalistów na czele z Banderą będą to dzieci również grekokatolickich duchownych. No właśnie dlatego, że to duchowni grekokatolicy będą tą strefą inteligencji znacjonalizowanej, kierunkującej proste chłopstwo, że ma być przeciwne Polakom, Rosji i tak dalej. Ale przede wszystkim Polakom, bo to łatwiej było z Polską walczyć nawet niż z Rosją. I wszystko zaczyna się od krótkiego epizodu. Tutaj sobie tylko pozwolę przesunąć. Akcja Ukraińców miała się rozpocząć o 3:30 rano, przejęcie miasta. Patrolujący miasto policjant zajrzał do bramy Narodowego Domu Polskiego i stojący na warcie gimnazjalista oddał strzał w jego kierunku. Taka niby nieduża akcja, a od tego wszystko się zaczęło. 1 listopada 1918 roku, tutaj mapka poglądowa i to jest właśnie mapka Galicji, Małopolski Wschodniej. Myślę, że ta nazwa jest bardziej poprawna. Często używa się Galicji, no pan Robert Makłowicz często mówi Galicja, ale przecież nasz język polski przewiduje nazwę Małopolska Wschodnia i poprawniej byłoby właśnie tego się trzymać. Ukraińcy więc chcieli w listopadzie roku 18 stworzyć swoje państwo, które nazywałoby się Zachodnioukraińską Republiką Ludową. No i dzień później Polacy nie chcą tego oddać, rozpoczynają powstanie. Nasze zdobycze rejony to właśnie Kraków, Przemyśl, Lwów, Borysław, Stanisławów, te tereny chcieliśmy w pełni mieć i posiadać jako należące do Polski. No a Ukraińcy po pierwszej wojnie twierdzili, że ich Ukraina powinna sięgać aż po teren Łemkowszczyzny, aż po Tarnów, Gorlice, Wysową, rejon południa Beskidu Niskiego. To miało być teren Wielkiej Ukrainy, o który walczyli. Więc nie tylko Lwów. Lwów od tej skromnej akcji miał być jedynie zaczątkiem. Nie będę może opisywał po kolei działań, to każdy gdzieś może znajdzie, ważne są przyczyny i walka, ale odniosę się może tylko do kwestii jeszcze politycznej, bo niestety nasz komendant nie za bardzo był chętny, żeby te tereny Polska przejęła. Nie chciał Piłsudski walczyć o całą Galicję, uważał ją wręcz za ziemię ruską, jak twierdził. Ruską miał, nie rosyjską, tylko ruską, że to są Rusini, bo tak mówiono na Ukraińców nieuświadomionych. Tak? Czyli w XIX wieku Rusin to był z reguły chłop czy mieszkaniec terenów dzisiejszej Ukrainy, ale nieuświadomiony. A Ukrainiec to był uświadomiony nacjonalistycznie obywatel. I Piłsudski, nasz cudowny komendant, nie wsparł finansowo tej walki o Lwów, stwierdzając, że naszego państwa nie stać do walki o Galicję czy o miasto Lwów. A Ignacy Daszyński, jego przyjaciel, który tworzył zaczątki rządu w Lublinie, bo Piłsudski nawet nie chciał tworzyć rządu w Warszawie, tylko w Lublinie, gdzie tworzył jego przyjaciel z Polskiej Partii Socjalistycznej rząd, chciał całą wschodnią Galicję dać również Ukrainie. I tak to mówiłem, nie tylko powiedział, że to ruska ziemia, ale odpędzał wszelkie delegacje proszące o pomoc dla Lwowa. Nie były do tego delegacje Romana Dmowskiego, narodowców, ale też byli to ludowcy, czy prości ludzie kresowiacy, którzy tam mieszkali, delegacje miejskie przybywały tu nawet, lub młodzieżowe. Nawet z Sokoła gimnastycznej organizacji docierały do może nie samego Piłsudskiego, ale popleczników, prosiły o wsparcie, które nie następowało. Dopiero kiedy społeczeństwo było w pełni niezadowolone, że Lwów nie wraca do Polski, że nie walczymy o to miasto, tylko młodzi ludzie właśnie wychodzą na ulicę i próbują robić wręcz prowizoryczną partyzantkę. Dopiero wtedy Piłsudski zaczął wysyłać skromne wojska, ale stało się to dopiero 26 listopada. Więc cały miesiąc upłynął nad nic nie robieniem, czekaniem, aż Polska się wykrwawi. I tu właśnie pojawia się postać, która bardzo o przyłączenie tego Lwowa zadbała. Był to generał Jordan Rozwadowski, który to został obrońcą Lwowa. On zapewnił sprawną komunikację między oddziałami, konspiracje, hasła, zagrzewał i motywował młodzież, nadał broń, potrafił również sprowadzić z zagranicy, między innymi z Francji. Pamiętajmy, że byli to przeciwnicy Piłsudski i Rozwadowski. Zresztą potem Rozwadowski zginie w dziwnych okolicznościach przed wojną. Bardzo duże poszlaki mówią, że Piłsudski mógł mieszać w tym właśnie palce. O granice nasze na wschodzie, o Lwów walczył również generał Haller, który wcześniej we Francji, podczas pierwszej wojny we Francji stworzył Armię Błękitną i gdzie w Polsce było bardzo głośno, polskie wojska przysłużyły się chwale po stronie walk wspólnie z aliantami.
I Hallerowi z cząstką Armii Błękitnej, który dotarł tutaj do Polski, ale dotarł przez port w Gdańsku. Nie mógł być legalnie przepuszczony przez państwa niemieckie, choćby nawet przez południe Europy, tylko przez port w Gdańsku docierała armia Hellera. No jakaż to prowizorka, żeby tak dopiero móc walczyć. Więc Rozwadowski i Haller. Haller o tyle się przysłużył, że zaczął zajmować ziemię naszej Małopolski Wschodniej, Galicji od wschodu, zajął rejon Borysławia, gdzie znajdowały się właśnie tereny roponośne, bardzo Polsce przydatne, ale też i Europie. Tutaj mam kilka okrucieństw, które urządzali Ukraińcy na Polakach podczas tej wojny o Lwów. Mówi się często o Wołyniu, o ludobójstwie i tu warto to śmiało to pojęcie przytoczyć, ale rzeczy, które Ukraińcy popełniali na Polakach, zdarzały się już wcześniej. Podczas buntu kozackiego w XVI wieku, potem w XVIII wieku, jeszcze przyjdzie czas, że nagram o tym filmiki, ale w walkach o Lwów również. I tu takim chyba najtragiczniejszym przypadkiem był fakt, że nawet potrafiono księży czy ludzi wsadzać do studni, którzy mieli tam po prostu zginąć w takiej męczeńskiej wręcz śmierci. Strzelanie do sanitariuszek, czyli żadny kodeks humanitarny od ich strony nie działał. Oczywiście rozwalanie, niszczenie polskich kościołów, świątyń, zamienianie ich na jakieś składnice broni czy własny teren schronienia. Warto też zaznaczyć, że możemy mówić o Orlętach Lwowa, czyli młodych Polakach walczących o Lwów, ale i Orlętach Przemyskich, bo z Przemyśla też przywędrowała młodzież trzech roczników. Już nie pomnę, które to były dokładnie roczniki, ale trzy, można powiedzieć, pokolenia, trzy generacje trzech roczników przybyły do pomocy. Na dnia 22 listopada można powiedzieć, że Lwów był miastem wolnym. Po tych 3 tygodniach walk częściowo udało się wygrać walkę o miasto, ale nie był to koniec potyczek o ten rejon, ale nawet potyczek o Lwów, które będą trwały nadal przez okres zimy, a finalnie decyzja będzie oczywiście zależeć od państw alianckich, państw zwycięskich, od Anglii, Francji, ale nawet i Rosji, więc musieliśmy poczekać, aż nasza delegacja na konferencji pokojowej po pierwszej wojnie w Paryżu przyjmie te rozwiązania graniczne jako finalne i wtedy sytuacja się uspokoi.
Najmłodszym walczącym był Antoni Petrykiewicz, miał 13 lat w chwili śmierci. No i oczywiście został oznaczony, był uczniem piątej klasy gimnazjum we Lwowie, mieszkał na przedmieściach, 1905 rok urodzenia, no i oznaczony najwyższym medalem za walkę, czyli Virtuti Militari. Teraz takie może koneksje jeszcze na koniec pozwolę sobie dodać odnośnie współczesności, bo po wojnie w 1936 roku, oczywiście po pierwszej wojnie w 1936 roku powstał cmentarz Orląt Lwowskich i poległych w ogóle Polaków, ale i Ukraińców. Najpierw został zdewastowany przez Armię Czerwoną, ale uwaga, dewastatorami byli też w głównej mierze <laughs> ukraińscy komuniści. Natomiast po II wojnie powoli zaczęto ten cmentarz odbudowywać i przy wejściu umieszczono lwy jako symbol Lwowa, natomiast lwy miały napis Semper Fidelis, które wolna Ukraina zlikwidowała i bardzo ta Ukraina nie tak dawno chciała się tych lwów pozbyć. Tak jak mówię, zlikwidowano napis Semper Fidelis, zawsze wierni, i w 2022 roku lwy zostały okute, schowane w takie kartony jakby, że niby miały być poddane renowacji, miały być poddane jakiemuś, powiedzmy, naprawie. Taki był pretekst, a faktycznie chodziło, żeby te symbole polskości jak najmniej dalej schować i je w jakiś sposób likwidować. I mamy dzisiaj pamiątkę 1 listopada. Co się dzieje w tą pamiątkę 1 listopada? Ja pozwoliłem sobie poszukać w internecie, nie dzieje się praktycznie nic. Poza drobnymi organizacjami. Jeśli chodzi o polityków, to właściwie jeden polityk był, i tu pozwolę sobie przytoczyć polityk, którego można by się nie spodziewać, choć zrobił to w taki sposób niewspółmierny, w taki sposób, jaki cały czas nasza linia polityki jest kontynuowana, czyli polityki fałszywego pojednania, pojednania bez prawdy. A jeżeli pojednanie jest bez prawdy, to jest to przyjaźń fałszywa. Tak jak żyjemy z kimś w przyjaźni bez powiedzenia sobie tego, co było złe, naprawdę dojścia do pewnego kompromisu zdarzeń, choćby nawet, a tu nawet kompromisu zdarzeń nie ma. Więc cóż to był za polityk? Był to polityk pan poseł Paweł Kowal.
I pan polityk Paweł Kowal dzisiaj odwiedził Lwów. Był tam wspólnie z merem Lwowa Andrzejem Sadowym, który jest takim jakby mer, czyli taki jakby prezydent miasta. Odwiedzili cmentarz lwowski, złożyli kwiaty na grobach polskich Orląt Lwowa, ale i strzelców siczowych, którzy walczyli po stronie Ukrainy. Dlaczego mówię, że jest to prawda nieobiektywna? No mówię dlatego, że powinno się tu stanowczo podkreślać, że to Ukraińcy nie zachowywali żadnych zasad humanitarnych w tej walce. Chcieli przejąć miasto, które po prostu nie było ich miastem. Ale to jedno. Drugie jest trochę gorsze zjawisko, ponieważ widać to w komentarzach. Internauci tu wskazują, że Andrzej Sadowy często jest widywany na uroczystościach wychwalających morderców sadystycznych, nacjonalistyczno-faszystowskich, którzy Polaków mordowali. Jest widoczny na tle flag banderowskich. No, nie wygląda to dobrze, zwłaszcza jeśli czasem też trafią się Polacy, którzy nie zwracają uwagi na te emblematy banderyzmu. Trochę to zakrawa o pewną iluzję pojednania czy iluzję wspólnoty historii. Niemniej, tak jak mówię, staram się szukać tego, co połowicznie dobre, więc chwała, że jako jedyny właściwie polityk dnia dzisiejszego Paweł Kowal tak doniośle o tym wspomniał. Także z jednej strony chwała, ale z drugiej trochę niedobrze się dzieje, że nie jest to nadal budowane na prawdzie, bo taka piramida polityki historycznej często się rozpada. Także tyle w tym upamiętnieniu dnia dzisiejszego. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem.